Wrocławscy policjanci otrzymali wezwanie dotyczące mężczyzny, który próbował siłowo wedrzeć się do budynku jednej ze szkół mieszczących się na wrocławskim Ołbinie. Według zgłoszenia mężczyzna próbował wejść do tego budynku, niszcząc przy okazji drzwi do niego wiodące. Został w ciągu kilku minut namierzony oraz zatrzymany przez wywiadowców z Komendy Miejskiej Policji w jednej z bocznych uliczek Ołbina. Mężczyzna przyznał się policjantom, że owszem, chciał wejść do budynku, tylko pomylił gmachy, ponieważ jego celem był nieodległy szpital. Mężczyzna twierdził, że bardzo potrzebuje leków z tego szpitala. Nie chciał tylko powiedzieć, co dokładnie mu dolega oraz jakich leków potrzebuje. Został więc przewieziony na konsultację medyczną, a następnie doprowadzony do policyjnego aresztu. Straty spowodowane przez mężczyznę szacowane są na ponad dwa tysiące złotych i zgodnie z obowiązującymi przepisami za popełnione przestępstwo grozi mu kara do pięciu lat pozbawienia wolności.